Tarnobrzeska Sobótka, tak jak cały czas to w tle biegnie, dzień jest długi, noc krótka. Jedno z pięciu wydarzeń projektu Słońce świeci wszystkim, które organizuje przy współpracy i współfinansowaniu przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej Akademia Seniora Tarnobrzeska w ścisłej współpracy z Tarnobrzeskim Centrum Seniora. Tak jak powiedziałem, jest to jeden z pięciu takich głównych kierunków projektowych. Postanowiliśmy, żeby pokazać Tarnobrzeżanom, że seniorzy się potrafią bawić, potrafią się dobrze bawić, potrafią znaleźć dystans i pokazać taką inscenizację Nocy Sobótkowej.
W imię Ojca i Syna, to ładny chłopina, i Ducha Świętego, dajcie mi chłopca pięknego. Ojcze z nieba Boże, miłosierny Boże, niech mi Twa łaska pomoże.
Komu ja te kwiateczki zbierała, a ten wianek gotowała? Tobie, miły, nie inszemu, któryś miły sercu memu. Włóż na głowę piękną twoją tę rozkwitłą pracę moją.
Tak nie słychać to drugie słowo.
Niedaleko rzeka rzeczki, poszły panny puszczać swe wianeczki. Palmy więc sobótki, bo wieczór jest krótki. Wianki na wodę puszczajmy, a ognie kupałowe rozpalajmy. Niech skrzypią skrzypeczki, piszczą piszczałeczki.
Mielę młyn, mielę młyn i łechce, i łechce. Starego mi dają, starego
Mi dają, ja starego nie chcę.
Starego mi dają, starego mi dają, ja starego nie chcę. Wesoło, wszyscy radujemy się, bo prom czeka. Szalała, szalała, rybeczka za wodą. I ja też szalała, i ja też szalała, jakem była młodą. I ja też szalała, i ja też szalała, jakem była młodą. Ładnych chłopców nie ma, ładnych chłopców nie ma, ja brzydkiego nie chcę. Ładnych chłopców nie ma, ładnych chłopców nie ma, ja brzydkiego nie chcę. Wiesz, chłopcu, nie wiesz i nie wiesz żadnemu. On ci wianek weźmie, on ci wianek weźmie i powie drugiemu. On ci wianek weźmie, on ci wianek weźmie i powie drugiemu.
Nim zaświta w ciemnym borze, miłość szczęście nam przyniesie. Po paproci kwiat pójdziemy, hen się też wycałujemy. Zakwita on w ciemnym lesie, miłość zdrowie nam przyniesie.
A zatem przychodzi czas na pieśń Wiła Wianki. I klaszczemy, tupiemy, cieszymy się, radujemy, póki możemy. Bo Tarnobrzeska dziś Sobótka! Dzień najdłuższy, a noc krótka. Tam nad Wisłą w dolinie siedziała dziewczyna, była piękna jak różany kwiat. Tam nad Wisłą w dolinie siedziała dziewczyna, była piękna jak różany kwiat. Maki i róże zbierała sobie, maki i róże zbierała sobie. Wianki rzucała je Do falującej wody wiła wianki i rzucała je do wody. Wiła wianki, rzucała je do falującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody.
Ale w Polsce jako żywy, święty Jan Chrzciciel prawdziwy. Więc palą sobótki, a wokoło niej śpiewają, skaczą wiejskie młódki, a w las idąc, kwiatu paproci szukają. Na szczęście, na wesele, na wszelkie powodzenie. Nie znoście tych zwyczajów, co nas z wieków doszło i wiekiem pozostało. Trzeba, by w wiek poszło.
Warto to na pewno kultywować jak najbardziej, dlatego żeby młodzi wiedzieli, jak to przedtem od dawna bywało. No więc dzisiaj mamy puszczanie wianków z okazji Kupały, z okazji Nocy Sobótkowej. Teraz będziemy, zaraz wsiadamy na prom i będą panie puszczały wianeczki.
Dziewczyno, nie kochaj bogatego. Dziewczyno, nie kochaj zbyt pięknego. Bogactwo uroda szybko minie, miłość wzajemna nie zaginie. Bogactwo uroda szybko minie, miłość wzajemna nie zaginie. Zachodzi słoneczko i pięknie na prom wyjdziemy wrzucać wianki do wody.
Powiedz mi, Kasieńko, powiedz mi na razie, niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie.
Powiem Kasieńko, powiem na razie, niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Bo moje koniki Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują.
To wydarzenie nasze jest w ramach projektu Słońce świeci wszystkim. Tak nazywa się nasz projekt, na który grant otrzymaliśmy z Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. I w ramach tego grantu mamy 5 takich działań uaktywniających seniorów. Pierwszy z nich to są te wianki właśnie, wiła wianki i rzucała je do wody. Drugie to będą zioła w apteczce i na talerzu. Pojedziemy w Góry Pieprzowe, tam będziemy zbierać zioła i pod okiem zielarza będziemy identyfikować te zioła i do czego się nadają. Potem będziemy robić takie wiązanki kwietno-ziołowe na 15 sierpnia, jak jest święto zioł. I będziemy robić dla Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego i Domu Pomocy Społecznej dwa mobilne ogrody zielarskie. Czyli będą skrzynie na kółkach i posadzimy tam zioła i nasi seniorzy te zioła zawiozą do Domu Pomocy Społecznej i do Zakładu Opiekuńczo-Lekarskiego. Następnym działaniem będzie wycieczka do Swoszowic, ponieważ w tym roku mamy 70-lecie odkrycia złóż siarkowej w Tarnobrzegu. Pojedziemy do pierwszej kopalni siarki w Polsce, która powstała w 1485 roku. I tam jest teraz sanatorium na bazie wód siarczkowych. Zobaczymy, bo u nas jest taka walka o te wody siarczkowe, zobaczymy, jak to wygląda. I potem ostatnim działaniem będzie nagrywanie i pisanie słuchowisk radiowych. Te warsztaty zorganizuje nam Muzeum Teatru Polskiego Radia w Baranowie, który jest jedynym w Polsce Muzeum Polskiego Radia. Zrobi ze seniorami warsztaty, nagra to słuchowisko i potem seniorzy będą sobie mogli w ramach Centrum Seniora takie warsztaty, takie słuchowiska też nagrywać.
100 lat, 100 lat, żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Józefina Biernacka.
Zabrałeś serce moje, zabrałeś moje sny, moje sny, a mnie pozostawiłeś te łzy, gorące łzy. Zabrałeś serce moje, zabrałeś moje sny, moje sny, a mnie pozostawiłeś te łzy, gorące łzy.
Piękny zwyczaj, Tarnobrzeska Sobótka, inaczej Noc Świętojańska, pochodząca od Nocy Kupały, ale my jako chrześcijanie obchodzimy święto Jana Chrzciciela i on jest patronem dzisiejszego wieczoru, ponieważ jest to noc świętojańska w Tarnobrzegu. Jest to piękny zwyczaj przede wszystkim rzucania wicia najpierw, a później rzucania wianków do wody, tak jak śpiewaliśmy tam nad Wisłą w dolinie siedziała dziewczyna, wiła wianki i wrzucała je do wody. Tak się złożyło, że pomysłodawcą i tego projektu była pani Józefa Biernacka, a ja wykonawcą. Więc scenariusz był pisany przeze mnie, a pani Biernacka dostarczyła środków finansowych na to wszystko. Panie bardzo się zaangażowały, uwiły piękne wianki, które albo miały na głowie, albo wrzuciły do falującej wody Wisły naszej.
Dzisiejsze święto to jest Sobótka. Dawniej akurat określano to jako Noc Kupały. Obecnie te zwyczaje, tradycje uległy po prostu akurat już tak zniekształceniu, zaniechaniu. Organizując takie święto, mamy nadzieję, że te zwyczaje, obyczaje pozostaną pośród nas.
Gdybyś ty, dziewczyno, wróżyć dała, to bym ci prawdę powiedziała. Gdybyś ty, dziewczyno, wróżyć dała, to bym ci prawdę powiedziała. Dziewczyno, kocha cię młodzieńców trzech. Dziewczyno, kocha cię młodzieńców trzech. Jeden ma bogactwo, drugi piękność, trzeci ma miłość i wzajemność. Jeden ma bogactwo, drugi piękność, trzeci ma miłość i wzajemność.